Tim Pat Coogan, Michael Collins, ze wstępu. Michael Collins. To nazwisko przewijało się w tle za mojego dzieciństwa w kategorii opowiem ci o tym, jak będziesz starszy. Tak samo jak czasami widywane rewolwery ukryte w szufladzie pod lustrem toaletki. Jednakże mój ojciec, Eamon Coogan, zmarł, zanim osiągnąłem wiek świadomości politycznej takich zjawisk jak podział, I R A albo fakt, że podczas gdy niektórzy niemal czynili znak krzyża, inni spluwali, gdy tylko wspomniano nazwisko de Valery. Musiałem więc sam się dowiedzieć, co Collins miał z tym wszystkim wspólnego. David Nelligan, przyjaciel ojca i jeden z największych mistrzów opowieści w całej Irlandii, najbardziej rozpalił moją wyobraźnię w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w rozmowie, która miała być krótkim wywiadem na temat kłopotów, ale rozwinęła się w trwającą całe życie fascynację historią najnowszą. Przy tej okazji czytałem wszystko, co tylko mogłem znaleźć na temat Collinsa, uzupełniając informacje z wielu źródeł. Od dwóch mężczyzn spotkanych na pogrzebie po jego byłych przyjaciół lub wrogów jak Eamon Broy, Jerry Boland czy Vivian de Valera. Vivian de Valera pojawił się w moim życiu, gdy przypadkiem rozstrzygał w jedynej debacie, w jakiej uczestniczyłem jako student Blackrock College. Następnie zwrócił się do niego, nie uprzedziwszy mnie o tym, mój profesor historii, ojciec Michael O'Carroll, mówiąc, że ma tu chłopca, który albo wyjdzie na geniusza, albo złamie mu serce. Nie zrobiłem ani jednego, ani drugiego, ale w końcu zostałem redaktorem Irish Press, gazety założonej przez największego przeciwnika Collinsa, a ojca Viviana, Eamona de Valerę. trzydzieści trzy lata po tamtym telefonie ojca O'Carrolla dawny nauczyciel znowu stanowczo wkroczył w moje życie. Twoim następnym zadaniem musi być napisanie biografii Michaela Collinsa, zawyrokował.